25-letnia Jenna Marbles to vlogerka, o której zaczęło być głośno na YouTubie, kiedy to nagrała makijażowy tutorial po pijanemu. No, nikt jeszcze po alkoholu nie próbował wykonać makijażu przed kamerą, bo to przecież trudne zadanie. Przykleić sobie sztuczne rzęsy, namalować kreski eyelinerem czy obrysować usta kredką. No, kiedy ta ręka cały czas się trzęsie, a w głowie się kołuje. Jej akurat się udało. Aktualnie ma więcej fanów na Facebooku i Twitterze niż niektóre największe gwiazdy Hollywood. Co ją wyróżniło spośród takiej rzeszy internautów? Jej wypowiedzi. Prosto z mostu, bez owijania w bawełnę, zero tematów tabu, trochę pikantnego słownictwa i amerykańskie, głównie nastolatki, oszalały na jej punkcie. Odkąd zrobiła furorę i ma ponad 8 milionów subskrypcji i ponad miliard wyświetleń, zatrudniła do pomocy asystentkę, osobę, która pilnuje jej biznesu, a jej mama zajęła się odbieraniem maili od fanów. Choć nie ujawnia, ile do tej pory zarobiła, szacuje się, że ruch, jaki powstał na jej kanale na YouTubie, mógł sprawić, że w 2012 roku wzbogaciła się o 346 tysięcy dolarów. W wywiadzie dla The Times zdradziła, że zarabia sporo więcej, niż by tego potrzebowała. A jeszcze w 2010 roku pracowała jako barmanka, tancerka go-go w nocnym klubie, pomoc w solarium, mimo że już wtedy posiadała dyplom wyższej uczelni. Snooki, Lady Gaga, Nicki Minaj i Justin Bieber są pod wielkim wrażeniem tej vlogerki, a na jej kanale na YouTubie znajdziecie mnóstwo przezabawnych, fajnych filmików. Gorąco polecam.